Piekło jest tematem, który w chrześcijańskiej teologii nierzadko budzi lęk. To miejsce wiecznej kary, gdzie dusze potępionych doświadczają nieskończonego cierpienia. Wyobrażenia piekła, choć różnią się w zależności od epok i kultur, zawsze przesiąknięte są grozą, bólem i utratą nadziei. Wśród licznych opisów piekielnych mąk warto zwrócić uwagę na szczególne wizje świętych i pobożnych ludzi, którzy, według tradycji Kościoła, dostąpili łaski zobaczenia tego przerażającego miejsca. Czcigodny Beda, jeden z największych teologów i kronikarzy wczesnego średniowiecza, przytacza w swych dziełach niezwykłą historię o człowieku imieniem Tritelmus. Człowiek ten ciężko zachorował i pewnej nocy zdawało się, że odszedł z tego świata. Jego bliscy, czuwający przy jego łożu, uznali go za zmarłego. Jednak, ku ich wielkiemu zdziwieniu, rankiem Tritelmus powrócił do życia. Wstał z łoża, choć jeszcze niedawno wydawał się być martwy. Powiedział wtedy, że Bóg objawił mu rzeczywistości, których istnienia nie podejrzewał, w tym piekło. Opowiedział o przerażających wizjach miejsc wiecznej kary, jakie dane mu było zobaczyć. Owa wizja sprawiła, że Tritelmus zmienił całkowicie swoje życie. Przeznaczył swój majątek dla dzieci i ubogich, a resztę dni poświęcił na modlitwę, pokutę i czyny miłosierdzia. Jego doświadczenie stało się przestrogą, a zarazem przypomnieniem o ostatecznych konsekwencjach grzechów oraz o rzeczywistości, która czeka po śmierci. Co jednak widział Tritelmus, co mogło wstrząsnąć nim do tego stopnia, że odrzucił wszystkie ziemskie dobra i przyjemności. Wysłuchajmy jego słów.
Byłem prowadzony przez postać ubraną w jasne, lśniące szaty przez miejsce, które było mi zupełnie obce. W końcu dotarliśmy do miejsca spowitego gęstym mrokiem, które przepełniło mnie strachem i przerażeniem. Nie widziałem nic oprócz mojego przewodnika. Gdy zagłębialiśmy się coraz dalej w tę ciemność, zacząłem dostrzegać coś w tej nieskończonej otchłani, wypełnionej dymem i upiornym blaskiem, co powodowało, że włosy stawały mi dęba. Z tej czeluści dobiegały żałosne jęki, jakby rzesze kobiet i mężczyzn były poddawane okrutnym torturom i śmierci. Najgorsze jednak było to, że mój przewodnik zniknął, zostawiając mnie samego w tym przerażającym miejscu. Ogarnął mnie taki strach, że nie potrafię go opisać. Na próżno rozglądałem się, licząc, że znajdę kogoś, kto mógłby mnie pocieszyć albo pomóc. Czułem się tak przerażony, że myślałem, że umieram. Gdy spojrzałem w tę mroczną otchłań, bałem się, że zaraz w nią wpadnę i zostanę tam na zawsze, ciałem i duszą. Z tej przepaści wydobywały się płomienie, wyrzucające przerażające iskry, które opadały z głośnym hukiem. Gęste kłęby siarczanego dymu unosiły się tak nisko, że zdawało się, że w każdej chwili mogą mnie wciągnąć w płonącą czeluść. Te iskry to były dusze potępionych, odrywające się od płonących pni, wypychane przez siłę ognia z głębin.
Bóg jeden wie, jak wielkie cierpienie wtedy przeżywałem, byłem zlany zimnym potem. Stałem tam, zdezorientowany, nie wiedząc, w którą stronę iść. Nagle z góry usłyszałem śmiech, który łączył się z gorzkim płaczem i wyciem mieszkańców otchłani. Gdy hałas się nasilił, zobaczyłem diabły, które ciągnęły za sobą 5 dusz, dręcząc je i nękając. Diabły wydawały się być wprost zachwycone, nieustannie drwiły i śmiały się, podczas gdy te biedne dusze były w kompletnej rozpaczy, wyjąc z bólu. Ciężko opisać, co czułem, słysząc ich pełne cierpienia krzyki i widząc, jak te przeklęte istoty coraz bardziej się do mnie zbliżają. Gdy byli już blisko, ogarnęła mnie taka zgroza, że niemal zemdlałem i jestem pewien, że gdyby Bóg mnie nie podtrzymał, pewnie umarłbym tam na miejscu. Te demony wbijały we mnie swoje ogniste, przerażające spojrzenia. Czułem się rozdarty między strachem a współczuciem. Moje serce było bliskie pęknięcia. Gdy dusze te minęły mnie, zostały brutalnie wrzucone w głębie otchłani z taką siłą, że ziemia i niebo zdawały się drżeć. Z tej czeluści wystrzelił ogromny snop iskier i przez chwilę myślałem, że zaraz zostanę nimi zasypany. Przerażony i pełen rozpaczy, dostrzegłem, że złe duchy zaczęły się zbliżać do mnie. Widać było w nich obłąkańczy gniew, jakby miały zamiar ściągnąć mnie w tę mroczną czeluść. Ogarnęła mnie taka trwoga, że zacząłem płakać i błagać o ratunek, szlochając w desperacji, bo wokół mnie były tylko drwiące diabły, ziejąca otchłań i płonące języki ognia. Nie wiedziałem, gdzie szukać pomocy. Gdy byłem już na skraju rozpaczy, mój przewodnik nagle się pojawił. Wyrwał mnie z rąk wrogów i wyprowadził z tego ciemnego, cuchnącego i przerażającego miejsca. Powiedział mi również, że wrócę do swojego ciała, abym mógł przekazać jak największej liczbie ludzi prawdę o istnieniu tej przerażającej krainy mroku.
Święty Beda dodaje swój komentarz. Jakby sam mrok ogarniający całe piekło nie był wystarczająco przerażający, potęguje go jeszcze duszący dym, unoszący się gęstymi chmurami z nad jeziora Siarki. Ale to nie wszystko. W piekle obecne są również demony, które wzmacniają ból i cierpienie potępionych. W legendzie o święty Antonim Pustelniku czytamy, że demony często się mu ukazywały, przybierając różne formy i dręczyły go na wiele sposobów. Czasami występowały jako dzikie bestie, lwy, niedźwiedzie, smoki czy wściekłe psy. Innym razem przyjmowały ludzkie kształty, zawziętych mężczyzn, pięknych kobiet lub przerażających potworów. Bywało, że biły go tak okrutnie, że ledwo przeżywał. Niekiedy za pomocą strasznych widm wzbudzały w nim taki lęk, że gdyby nie pomoc Boga i jego anioła stróża, święty Antoni zapewne zmarłby ze strachu. Jeśli te demony traktowały tak świętego człowieka, który nie dał się im pokonać, jak bardzo będą torturować grzeszników, którzy znajdą się w piekle i będą całkowicie zdani na ich łaskę.
Te szatańskie istoty, przybierając formę dzikich zwierząt, z pewnością zaatakują potępionych, zadając im cierpienia na niespotykaną skalę. Ten ból będzie zupełnie nowym rodzajem tortur. Trudno sobie wyobrazić, jakie jeszcze okrucieństwa wymyślą demony, by zaspokoić swoją diabelską perfidię. Jeśli przeraża cię sama myśl o tej ciemności i grozie, która tam panuje, powinieneś też bać się jej konsekwencji. Jeśli więc kochasz ciemność i szukasz jej, by swobodnie grzeszyć, nie będzie niesprawiedliwością, gdy Bóg wtrąci cię do tej ciemnej czeluści i w dniu twojej śmierci powie diabłom: skoro całe życie miłował ciemność i jej dzieła, zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Gdyby tylko wszyscy zatwardziali grzesznicy mogli zrozumieć te straszne męki, które czekają tych, którzy żyją w beztrosce i obojętności. Każdy z nas zostanie ukarany za swoje grzechy. Wielu chrześcijan jest letnich i obojętnych, dlatego apelujemy do nich, by pamiętali, że mogą skończyć w ogniu piekielnym z woli tego, który jest zazdrosnym Bogiem jedynego, którego należy się bać, bo On ma moc pogrzebać ciało i duszę w piekle. Zastanów się więc, beztroski i obojętny chrześcijaninie, jaki los cię czeka. Gdybyś tylko mógł rozważyć te straszne katusze, natychmiast rozpocząłbyś nowe życie. Zamiast być letnim, leniwym i niedbałym, szybko stałbyś się żarliwym, oddanym i uważnym sługą Boga. Przestań więc zwlekać i być obojętny, bo stawką jest twoje zbawienie. Kimkolwiek jesteś, czytając te słowa, podejdź z zapałem do obowiązków chrześcijanina. Częściej przystępuj do sakramentów, niż robiłeś to do tej pory. Regularnie uczestnicz we mszy świętej, módl się częściej i z większą żarliwością. Poświęcaj więcej czasu na rozmyślanie o Bogu i o sprawach ostatecznych. W ten sposób przezwyciężysz swoje zobojętnienie i chłód, które zapanowały nad twoim sercem. Uczynisz Boga swoim przyjacielem, a nadzieja na wieczną szczęśliwość stanie się w tobie żywą i błogosławioną pewnością. Niech Bóg sprawi, aby taki los czekał zarówno ciebie, jak i mnie. Drodzy bracia i siostry, piekło to nie tylko przerażająca opowieść czy odległa rzeczywistość, to wieczne oddzielenie od Boga, pełne bólu, mroku i niekończących się cierpień. To miejsce, gdzie dusza, która wybrała grzech, pozostaje na zawsze w samotności i rozpaczy. Pamiętajmy, że nasze wybory tu, na ziemi, mają wieczne konsekwencje. Każdy dzień, każda decyzja prowadzi nas ku światu zbawienia lub w mrok potępienia. Nie bądźmy obojętni na to ostrzeżenie. Zastanówmy się nad tym, co nas czeka po śmierci. Czy jesteśmy gotowi zaryzykować wieczność w cierpieniu, tylko dlatego, że teraz wygodniej jest zignorować Boże wezwanie?
Nie odkładajmy na później nawrócenia, modlitwy czy pojednania z Bogiem, bo nikt z nas nie zna dnia ani godziny. Bóg, w swojej miłości, daje nam szansę na zbawienie, ale musimy ją wykorzystać. Zamiast odwracać się od Jego światła, skierujmy nasze serca ku Niemu, byśmy w chwili śmierci usłyszeli słowa pełne miłosierdzia, a nie oskarżenia. Niech ta refleksja o piekle pobudzi nas do głębszego życia w wierze, nadziei i miłości, bo tylko w Bogu znajdziemy prawdziwe szczęście i pokój, których nic i nikt nam nie odbierze.